Witajcie, przyjaciele!
С вами очередной
To kolejny odcinek programu Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach.
лжи, новой идеологии
Kiedy wojna staje się realizmem.
становится реализмом.
Po raz kolejny rosyjski program sześćdziesiąt minut pokazał coś więcej niż tylko opinię.
Снова речи складывается
Przemówienie formułuje nową ideologię Kremla, mieszankę strachu, fatalizmu i pseudogeopolitycznego realizmu, gdzie rację ma ten, kto ma najwięcej ropy, gazu i rakiet.
страха, Передача
Pierwszy pokój jako zdrada.
тезиса.
Program rozpoczyna się od powtarzającej się tezy. Zachód rzekomo uniemożliwia prezydentowi Trumpowi osiągnięcie pokoju, podczas gdy Europa wciąga U S A w wielką europejską wojnę.
Ничего не себя не агрессор
Kluczem do tego stwierdzenia nie jest oskarżenie, ale podmianka.
идеи инструментов давления.
Rosja przedstawia się nie jako agresor, lecz jako ofiara zagranicznych intryg, a sama idea negocjacji jako narzędzie nacisku manipulowane przez europejskich podżegaczy.
Мир становится формой
W ten sposób pokój staje się formą kontroli Zachodu, a opór wyrazem suwerenności. To klasyczny schemat kremlowskiej retoryki.
как объект.
Odwrócenie odpowiedzialności i obsadzanie Zachodu w roli inicjatora, nawet gdy Moskwa prowadzi wojnę. Drugi wers audycji to wymazanie podmiotowości Ukrainy. Skabeeva i jej goście po raz kolejny wracają do tezy.
Идеологии.
Ukraina nigdy nie istniała, a jej państwowość jest tymczasową anomalią.
Если государства нет, его можно, если его границы
Nie jest to błąd historyczny, to ideologiczna podstawa wojny.
можно, лучший
Jeśli nie ma państwa, można je skorygować siłą.
формируется,
Jeśli jego granice są sztuczne, można je przesunąć.
она оправдывает
Jeśli jego ludność jest zagubiona, można ją uratować.
внешне
W ten sposób kształtuje się retoryka dozwolonej przemocy. Dla widzów krajowych stanowi usprawiedliwienie wszelkich działań militarnych, a dla widzów zagranicznych stanowi moralne alibi.
сообщество
Wojna nie jest przecież wymierzona w ludzi, lecz w nieporozumienie.
перечисляет.
Президент США Трамп, сообщает Sky News, на предстоящей встрече с председателем ка эн эр Си Цзиньпином намерен склонить Пекин отказаться от партнерства с Москвой и присоединиться к давлению на президента России.
Według Sky News prezydent U S A Trump zamierza przekonać Pekin do zerwania partnerstwa z Moskwą i przyłączenia się do presji na prezydenta Rosji podczas zbliżającego się spotkania z prezydentem Chin Xi Jinpingiem. Według źródeł sam szczyt Trump-Xi również jest zagrożony zakłóceniem z powodu ostrych oświadczeń Donalda Trumpa.
По данным источников, при этом сам саммит Трамп-Си тоже находится под угрозой срыва из-за резких заявлений Дональда Трампа.
Chiny tymczasem mają potężną siłę nacisku, kontrolując dziewięćdziesiąt procent światowej produkcji metali ziem rzadkich.
Китай при этом обладает мощным рычагом влияния, контролем над девяноста процентами мирового производства редкоземельных металлов.
Tymczasem Indie prowadzą własną podwójną grę.
Индия при этом ведет свою двойную игру. Нарастив импорт американской нефти до рекордных пятисот сорока тысяч баррелей в сутки, Нью-Дели сохраняет Россию в качестве главного поставщика.
Zwiększywszy import amerykańskiej ropy do rekordowych pięciuset czterdziestu tysięcy baryłek dziennie, New Delhi utrzymuje Rosję jako głównego dostawcę.
Ну, например, министр Польши Туск в интервью The Times только что заявил, что Украина, оказывается, имеет право атаковать связанные с Россией объекты в любой точке Европы, призвал европейцев перенять уже, наконец, польский образ
Na przykład polski minister Tusk stwierdził właśnie w wywiadzie dla The Times, że Ukraina, jak się okazuje, ma prawo atakować cele powiązane z Rosją w dowolnym miejscu w Europie.
Wezwał Europejczyków, aby w końcu przyjęli polski sposób myślenia i poparli reżim Zełenskiego.
Поддержать режим Зеленского. Сам Зеленский, оставшийся без томагавков, снова угрожает России новыми дальнобойными ударами, как он выразился, расширением зоны ударов.
Sam Zełenski, pozbawiony tomahawków, ponownie grozi Rosji nowymi atakami dalekiego zasięgu, jak to ujął, rozszerzając strefę rażenia.
И вот только что он сделал еще одно